Lodowa płyta, lodowy dysk. A, znajduje się przy generatorze drugim. W trzech miejscach.
Mm.
Tima nie widzę, widzę tylko twoją laskę.
No, <laughs> jak to brzmi? Um, a więc tak, pierwszym krokiem w ulepszeniu lodowego kosturu jest strzelanie w te kamyczki, aż obrócą się na drugą stronę. I tutaj mam taki symbol, który jest powiązany... Każdy symbol ma odpowiednik z kamyczka. A, nie wiem, czy będziecie widzieć Steam, ale e, pierwsze osoby, które tu grały, miały dosyć trudno, bo musiały na zasadzie prób i błędów. A już mam przez kogoś przyszykowane odpowiedniki, bo samemu tego do końca nie pamiętam.
Widać na nagraniu z Tima Kaczor.
Oj, zobaczymy. Poczekaj, to będzie...
Moja chwila sławy.
Nie widać cię. Strzałka i w bok. To. Kółko niezamalowane to jest skres... Au, au! Zombie! Zabierz to coś! Zabierz to ode mnie!
No gdzie? A czemu on ciebie goni?
Bo jestem seksowny.
Bo zbliżyłeś się do... do zbliżył się.
Ale te, ja zombiaka dotykałem, a on mnie nie chciał gonić. Ty, ło. Ale się zblokowałem o ścianę.
No, Kaczor, teraz masz przejebane.
Co?
No bo jak to zrobisz? O, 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 pokaż.
Przecież ja wiem, mam ten, na Steamie patrzę. Poleciłbym, ale nie wiem ten. Czekaj. W tą stronę, czyli będą te dwie kreseczki. Te dwie kreseczki.
E,
Te dwie kropki symbolizują... E, to.
Ło, ale lag. Ale lag. O kurde. Ty, uwaga, bo ten zombie tam jest gdzieś. A mam takie lagi, że masakra.
I kamień jest czysty. I co teraz?
Teraz trzeba zrobić krok drugi, więc wracamy.
Ha, fajnie.
Krokiem drugim w ulepszeniu różdżki lodu. Sorry za laga. Czasami jak włączam nagrywanie, to jest taki, wiesz, taki spadek F P S-ów do dwa. W dodatku jestem hostem. Drugim krokiem w ulepszeniu lodowego staffa jest zamrożenie, a potem zniszczenie takich trzech skrzyń, które się pojawiły na mapie. One są takie jakby krystaliczne, nie wiem jak to dokładnie nazwać.
Kryształowe.
Gdzieś takie się ruszają.
No to tak jakby wodą oblano trochę.
O, zamroziłem. Bart, mógłbyś czynić honory domu? No strzel w to!
Tak, przecież... Aha.
Dobra.
Proszę.
Podo- podążaj za mną.
Co to była za broń?
To, co ja mam w rękach, czy to wszystko już...
Nie, to wcześniej.
B R K? A, to! Tak?
Tak.
To jest y, Wonder Weapon z tej mapy.
Nowa.
No.
To jest taki Michigan. O, tylko jest po ulepszeniu już, poczekaj. E, kolejny, choć źle poszliśmy.
Wiem, że uznasz mnie za idiota, ale co to do ciężkiej kurwy jest Machine Gun?
E, Machine.
Machine, ma?
Ciężki karabin man. Ciężki karabin maszynowy.
Ty, tu jest ta płyta. Gdzie ty pobiegłeś?
Gdzie?
No tutaj. Przy Jaggerze.
Byle najdalej stąd.
Ja chciałem, znaczy chciałem jako Jaggera zostawić jako ostatnią, ale okej. To jest robocik, tak.
A.
One jak na ciebie staną... O, gdzieś tam miał takie te lampeczki.
Co?
Ty, strzelił mu po jajca.
Trzeba sprawić, żeby stanął na tobie tak, wylądował w środku.
Gdzie masz? A, tutaj. Jeżeli lampki mu się wpalą pod stopą, to jak strzelisz w tą środkową klapę, to się otworzy portal i do głowy teleportuje.
Ty, ciekawe czy granatem. Nie, nie granatem się nie rozwali jej.
Jebnij.
Mam te semteksy, może wybuchnie. Nie.
Ale lipa.
Strzel. O, i ostatni z tych sześcianów, tych skrzyń jest, jak wyjdziemy tutaj przy generatorze drugim, na te gówno, po którym chodzić się nie da normalnie. O.
Teraz idziesz do światła.
Poczekaj. O, o, widzisz, widzisz? Kulka spada z tego nieba tak jakby, tylko kurwa i pewnie nie zobaczymy, bo jesteśmy za daleko.
Ni chuja nie widziałem.
Czekaj. Nie, nie widzę jej. Za daleko jesteśmy. No, o, lag był, uwaga. <laughs>
No, to takie konkretne.
Trzeba ustawić te okręgi znowu, teraz na niebiesko. Dobra. Pierwszy, drugi, trzeci.
Na dole.
Ostatni od dołu to ten. Siup.
To jest ta kulka.
Szybko, biegnijmy.
I ciach.
Zobaczymy, jak wylatuje. Szybko! Biegnij, biegnij. O, o, widziałem jak leci. Widzę jak leci! Ech, chuj, jesteśmy za wolni.
Co w tym takiego podniecającego?
Nie wiem. To był krok trzeci, teraz zmienię różdżkę i potem jak już wszystkie różdżki będą na etapie czwartym, to pokażę wam, e, na czym polega etap czwarty. O, dobra, teraz panowie odkładamy kostury. Jesus, jakie lagi, bo włączyłem nagrywanie. A, ja mam kostur wody, gdzie? Tutaj jest kostur światła, to już ulepszony, znaczy powietrza.
Wsadziłem kostur błyskawic.
Ja też swój włożyłem.
Kostur ognia, to teraz ja jeszcze tylko mój wody. O, zombiaczki.
Dokładnie.
I tak jak z kosturem powietrza trzeba po prostu zabijać zombiaki. Dusze będą wlatywały. O, poleciało do fioletowa oba. Najlepiej stanąć na środku i bronić się.
Stańmy sobie tak, dokładnie.
Na środku stajmy wszyscy, bo ten, będziemy zawsze z jednej strony chronieni tą ścianą. Mała ciekawostka, Uber soldaty, czyli te duże zombiaki w zbrojach, nie mogą się przenieść do mistycznego światu, więc... E, świata, świata, sorry, przepraszam, przepraszam.
Świata.
Lodowego jeszcze nie można podnieść. Ale chamsko mi odgrodziła, lol.
Zaraz zajrzę za błyskawic na błyskawicowy. To jest mój. To piorunowy, kurwa.
Ognia też jeszcze. Lodowy kostur jest ulepszony. Poczekaj, to był mój, tak? To ja go podniosę i powiem, jak się nazywa.
Piorunów też jeszcze nie można. Kurwa!
Zaraz, zaraz, poczekaj.
Boże, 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 Boże.
Melikar, mogłeś go różdżką.
Mm, Wskrzesiłem go normalnie, bo puściłem tą. E, ulepszona e, różdżka e, lodu nazywa się Strzała Ulla. O, i jak przytrzymacie e, prawy przycisk, to zużywając sześć naboi, przyzywacie taką mm, jakby burzę śnieżną, która trwa przez sześć sekund. Tak więc, jak już mówiłem, specjalne podziękowania dla Bartka, jednego z naszych subskrybentów, Skandianina z, z, z kanału ze Skandianin City i żegna się z wami Melikar.
Jolo?
Co mówiłeś, Skandi?
Jolo.
A, YOLO. YOLO, you live only online. <laughs> Na razie.
You only leży.
Bitches!